Siema wszystkim, witam w nowym odcinku. Słuchajcie, jest weekend i w odwiedzinach akurat była u nas Natalia, więc stwierdziliśmy, że nagramy odcinek z teamem. Ogólnie nie nagrywamy w weekendy, więc wszyscy sobie powyjechali, ale nie chciałem zmarnować okazji, bo jest zarąbista pogoda i chcieliśmy coś nagrać.
Zarąbista pogoda.
Znaczy jest zimno, ale pogoda jest fajna tutaj w kamerze, wygląda fajnie, deszcz nie pada, jest zajebiście, więc stwierdziłem, że nagram właśnie tutaj z tą załogą. Kuba jest z nami też codziennie, bo tu mieszka, a Agata jest, ale nie mieszka. Więc nie chcieliśmy zmarnować po prostu szans, żeby nagrać fajny film, bo skoro mamy tak filmy codziennie, to może coś fajnego też powstać weekend, jak mamy ochotę, a wszyscy mają dzisiaj mega ochotę nagrywać, więc stwierdziliśmy, że to zrobimy, <laughs> prawda? No, jakbyście chcieli też więcej odcinków, jak że nagrywamy też z ludźmi, którzy nas odwiedzają, to też możemy tak zrobić. Bo to jest pierwszy w sumie taki film, więc Natalia jest pierwszy raz dzisiaj. Dzisiaj mamy pieniążek do rozdania. Co będzie się działo? Za tymi trzema drzwiami będą dwie złe rzeczy i jedna dobra. Ja nie wiem, co tam będzie, bo też nie widziałem. Oni też nie wiedzą, co będzie, ale za każdym razem będzie szansa wygrać 1000 zł za jednymi drzwiami. Jest 12 szans, a ja też mogę odzyskać 1000 zł, więc też będę miał 3 szanse do drzwi. I co to znaczy? To znaczy, że ja mogę dostać swoje 3000 maksymalnie. A jak nie dostanę, to i tak to mnie w sumie wróci. Więc oni mają szansę wygrać, a ja mam szansę po prostu dostać do ręki z powrotem moje pieniądze. Ale też tak w nagrodzie osoba, która dostanie najwięcej kar w ciągu całego odcinka, dostanie bonusik 1000 zł, więc łącznie 10 tysięcy złotych do rozdania na odcinku, potencjalnie do wygrania. Tylko trzeba nie wybrać złe drzwi.
Ja chcę iść pierwszy.
3, 4. A, pierdzielaj.
Ja chcę pierwszy.
Naprawdę?
Tak.
No dobra, to Kuba chce pierwszy w takim razie.
Ja chcę druga, ja chcę druga, ja chcę druga!
Ja chcę pieniądze wygrać.
Jest.
<laughs>
Dobra, zaczynamy. Kuba idzie pierwszy.
Tego pomieszczenia.
Zobaczycie z tamtej kamery może co na niego czeka i będzie sobie podchodził tutaj, a jak drzwi się otworzą, to już będzie na blisko i tam są fajne rzeczy z tego, co słyszałem, więc lecimy.
Dobra.
Oh my god!
Biorę pierwsze.
Oh Jesus! Co to?
O nie, jakiś shake.
O.
Shake? Pauza, pauza. Czemu nikt z was nie ma pieniędzy?
Czyli pieniądze, jak dostajesz dobrą rzecz, to jeszcze pieniądze do tego?
Nie, po prostu pomyliło im się. Ale to był dobry shake, więc dostałeś dobry. To było... Dobrze jest.
Czyli trafiłem pierwsze 1000 zł.
Tak, to jest pierwszy.
<laughs>
<laughs>
Uj, ale nie wygląda dobrze.
O.
Wygląda dobrze, normalny zmielony banan,
Nie, Radek nasikał.
Zmielony banan, to wygląda jak zmielone zwłoki.
kokos i robaki, nie? Kaczek.
Dobra.
Jest dobre?
<laughs> No.
<laughs> Więc tak wygląda, jak nie dogadujesz się z ludźmi drzwiami, bo ja nie mogłem wiedzieć, co tam jest z tyłu i oni zapomnieli też mnie poprosić, żeby dać im kasę w sumie, więc Kuba faktycznie dostał jedną rzecz, która była dobra i reszta była zła, więc wszyscy za drzwiami teraz się wymieszają, kolejny 1000 złotych będzie dodane i
Ej, no ale to jest tak...
O nie, to jednak nie ja.
będziemy pukać i otwierać drzwi, więc kolejna runda, nie wiem, może teraz ja, skoro tu jestem, to teraz ja.
Dobra.
Ja.
Chłopcy mają...
Dobra, więc jesteśmy po pierwszej rundzie, pierwszy 1000 zł zdobyte. Żarcikiem, kurde. I co, teraz Agata, teraz ty chcesz iść?
Bo póki jeszcze jestem czysta.
Pukasz już?
Tak.
Środkowe drzwi.
Może się
Ja się też odsunę.
Ej! <laughs> Wybrałaś abonament Plusha!
Wow.
Tak, w Plushu jest też abonament, który ma masę gigabajtów. Ale także do tej oferty możecie dobrać telefon LG K50S z ekranem Full Vision 6,5 cala, wyposażony aż w 3 aparaty o standardowym i szerokim kącie widzenia oraz aparat portretowy. Nie dość, że Agata może teraz oglądać co chce, kiedy chce, to jeszcze może nim nagrywać co chce, kiedy chce. I jak wiecie, w każdym odcinku też staram się oddać wam coś fajnego. W tym odcinku to właśnie jest ten telefon, bo jakbyście chcieli dostać taki telefon, koniecznie oglądajcie do końca. Taki abonament i taki telefon w zestawie to naprawdę super opcja warta zainteresowania się. Więc życzę wam powodzenia. A teraz wracamy do odcinka i powodzonka. Dobra, Agata wygrała abonamencik ode mnie. Cieszysz się?
Tak.
<laughs> Dobra, teraz kto? Na co teraz twoja kolej? O, dobra.
Dobra, ja się muszę przygotować.
Gdzie idziesz?
Czekajcie no.
Finish him!
Zjedzujcie to teraz!
Biedny torcik jest z pomarańczkami i tak dalej.
O nie.
O, czemu ja nie byłem po prostu tym, który robi to odcinek i mówi, kto mam iść, a nie, że ja występuję. No kurde, bo nie chcę dostać coś strasznego. Dobra, 50-50, pierwsze albo drugie.
It was at this moment Jackson knew. He fucked up.
Nie! Co to jest?
Tak.
Co to jest?
Smacznego!
Makrela.
Dawaj, dawaj, musisz to wypić.
Najgorsze już za nami, super.
Shake z makreli!
Ej, masz je zjeść! Ja dostałam
Shake z
On ma
totem!
makreli!
shake z tego.
Ale ty dostałaś smacznym, a ja mam jeszcze pić to?
No to wypij to! Tak, wypij to!
Trudno, to ty wymyśliłeś ten odcinek.
No właśnie.
Stewart, Stewart, Stewart,
Stewart.
Do dna!
Co to jest?
Stewart, Stewart.
To jest kawałek skóry? Hammer boy.
Ryba nie ma skóry. Już buziaka na tym odcinku.
Dobra, no życie mi się gorzej nie może pogorszyć, więc dobra, jedziemy.
O fu!
Ej, czekaj, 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 bo taka to była moja reakcja pierwsza, tak naprawdę. Połknąłem to. Buziaczek? Buziaczek?
Nie, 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 nie!
Buziaczek?
Ja wybrałam dobre drzwi, nie!
Buziaczek! Za abonament! Uuu, makrela! To następny Kuba teraz. Oh my god.
O, nowa kolejka?
Co?
Nowa kolejka.
No?
Lecimy.
Nowa kolejka, lecimy.
Dobra, to teraz moja kolej. Jak na początku mówiłem, idę moją taktyką. Były pierwsze drzwi, udało się.
<laughs>
<laughs> Teraz lecimy następne drzwi. Nie, zobaczymy.
Dobra, następne drzwi, dawaj Kuba.
Otwieram.
O, 3, 4.
Hello!
Sztos!
O!
Czemu ja czymś takim nie dostałam?
Ale ładnie wyglądasz, Kuba!
Ładnie wygląda!
Jak Stewart.
Ładnie! Zniszczone ubranie!
Tak!
O! O! No o kurde, jakie zęby! O, pokaż! Zobacz to. Wyglądasz jak zombie. Teraz Agata. Już idzie?
Aha.
O nie, Radek!
Nie, tam coś będzie, on coś trzyma.
Ej, nie,
A few moments later.
Wow!
Strzeliło tak jak miało.
Radek! Co zrobiłeś? Co się stało?
Ja mam dzisiaj szczęście.
Zacięło się i nie chciało wyskoczyć. Agata, zbieraj.
Źle może w tą stronę.
To twoje teraz.
To jest twoje 1000 złotych, Agata, zbieraj szybko. To kto teraz?
ja.
Lecę, dawaj.
Nie, no to znowu ja! Jestem jeszcze z tortu.
Gotowa, gotowa. Ej, jest ta pułapka na myszy?
Dobra. Dobra.
Teraz żałujesz, że przyjechałaś po odwiedzinach, co?
Nie, no nie.
Dobra.
No!
Musisz otworzyć.
Ja ci otworzę.
Aha, ja muszę... Nie, nie, ja otworzę. Nie, dobra, otwórz.
Dobra, otwieram.
No dobra.
Przygotuj się.
No jestem gotowa.
3, 4. Czekaj, chodź trochę bliżej. 3, 4.
Ja dostaję najgorzej!
Wow.
Bang!
<laughs> Ej, teraz wygląda tak jak te stylowe bluzy, takie.
Nie no, fajnie było, fajnie było.
O, patrz, jak ci się ładnie buty zrobiły.
Ej no.
Ło, Kuba, jak fajnie zniszczyły ci się buty.
Patrzcie na kogo buty. Ale nie od drugiej strony.
Ale super!
<laughs>
Ej, ja czuję pozostałość tortu na moim nosie jeszcze.
Nie kozak, tylko...
O, jakieś drzwi się same otworzyły, to może po prostu do nich podejdę. Halo?
Nie, trochę bliżej.
Radek!
Trochę bliżej, Stewart.
Nie, nie, Kuba, przestań.
<laughs> Trochę bliżej.
Nie, nie, nie. A nie, bo się boję oczów.
No weź, przestań, nie bądź, no nie bądź pomoc.
Ja się boję. Nie mogę się zmusić do tego psychicznie, dobra. Robię to.
Ole!
A! A! Nie pękło, ała! Radek! A! O! O! Co? O kurde, moje jajko! Ja pierdzielę, ale akcja. Dobra, ostatnia runda.
Kuła.
Na razie nie straciłem w ogóle pieniędzy.
Dobra. Dobra, to wybieram drzwi numer.
Ej, mam brudne buty z tego.
Dobra, no to jak mówiłem, no. Wybieram trzecie.
Nie! Co jest?
Ole!
Nie! Nie, ja nie mogę, co za typ.
Dwa koła.
Ale fart.
Ja, drugi raz. Coś popowiadacie mu.
Jakie były?
Dogadali, ja myślę, że się dogadali, że to jest...
No.
Nie, nie.
Odkupisz se te buty zniszczone.
<laughs> Agata, dawaj, teraz ty.
O!
O nie! O nie!
O nie, ale są ostre? O, Filip, zobacz.
Jedną? Jedną muszę zjeść?
Ostrą papryczkę. Nie masz alergii na ostre papryczki? Nie.
Wodę, wodę, wodę.
Mleko z rybą!
Mogę ci dać,
<laughs> Mleko z rybą!
Nie, nie.
sok?
Może tego szejka z makrelą.
Dawaj, no. No jest. Ostre?
Ale takie do zniesienia, ja jem ostrzejsze rzeczy.
To masz jeszcze. To. Bo to ten talerzyk chodziło o to, że ja wszystkie musisz jeść, a nie jednego.
Nie, to...
<laughs> Dobra, lecisz.
A, dobra, miałam otworzyć.
No.
No nie! Ale nie w twarz!
Co jest?
Nie!
No! <laughs> Tak uciekałaś, a i tak dostałaś. Pokaż się jak ładnie.
Dobra.
Wow.
Oh my gosh! Nienawidzę was. Jest obrzydliwe. Czemu ja miałam takiego pecha? No to są jakieś jaja w ogóle.
Dobra, teraz ja. I stwierdziliśmy, że ze względu na to, że mamy jeszcze kilka rzeczy, to zrobimy jeszcze czwartą dodatkową bonusową rundę.
Już musiałam nową pomadkę.
Tylko że teraz ja będę wybierał, żebym nie pożałował potem. Widzę kogoś tam ale nie wiem co mają.
Dawaj, Maniek. Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Ale się uśmiechają ładnie. Się uśmiechają ładnie. Nie!
No, ale fajne! Ale super!
Co to jest? Ale to było w takim zamiarze, że ktoś będzie mokry albo już klejący.
Kwiatki. No właśnie ja nie wiem, mi się wydaje, że to było założone po prostu.
Tak? Pewnie?
No dobra, no to jak nowa kolejka, no to od nowa.
Od nowa? O!
A!
O! <laughs> Ej, ale to kurde skubany, bo ja stał tam i stali było to 1000 złotych przy tych drzwiach, a oni jak widzieli, że Kuba zerknął, tak to szybko się zamienili, więc kurde nie wyszło.
Tak.
A podglądał, podglądał. Nie
Teraz ja.
Nie podglądałem, nie
podglądać już absolutnie.
Teraz ja nie podglądam.
podglądałem.
Bez podglądania, dobra. Agata, teraz gotowa jesteś?
Tak.
Leć. Wierzę w ciebie.
Jej!
Aha.
Nasz przeszczep języka, bo jest spalony <laughs>
Jej. Jej.
Jej!
Ja w sumie nie potrzebuję tych pieniążków, tak, i oddaję tobie, bo ty nic nie wygrałeś, a straciłeś tylko na tym odcinku, więc proszę bardzo.
Czemu?
Postawisz mi jakieś jedzonko.
Postawię.
A! Nie, bo ty jesteś obrzydliwy, jakiś obklejony czymś.
Kurde. Okej. Kto teraz?
Ja.
No ej. Dobra, 3, 4.
Ha!
Halo? Koperta?
Oh my gosh.
O kurde, ej, co to chodzi?
Ej, jest zaklejona jeszcze, dobra.
Co to jest?
I don't know. Nie no, nie wiem, czekajcie.
<laughs>
Fantastycznie! No bo czemu nie?
Co jest?
Musisz zapłacić Stewartowi
Pewnie!
Co jest?
teraz.
Więc tak, Stewart zaprosił mnie na odcinek, żebym mu zapłaciła. <laughs> Dobrze to przekminił. Nie no, dobra, spoko. Wiecie, jak jest, nie?
Pokaż! Pokaż, co tam pisze. Minus 1000 złotych!
Nie, Stewart!
To jest minus 1000 złotych, ja myślałem, że 1000 złotych.
No tak, ale Stewart, teraz ty jeszcze raz.
To siema, hej.
A jeszcze ja jestem.
No, jeszcze jest.
Tak.
Ja nie miałam w ogóle siana, miałam chyba tort.
No to kurde przyjechała, nie dość, że dostała świtenę.
Ja miałam tort, śmietanę i minus 1000.
I jeszcze mi musi zapłacić za pobyt. <laughs> No miałaś mąkę, masz jeszcze to.
A, jeszcze mąkę miałam, zapomniałam o mące, zapomniałam o mące.
Dobra.
Środkowe. Jak to wyszło i co to było? Halo?
Wygrałeś mnie!
Jak to ciebie? Co jest? Coś to podejrzane jest! Schowaj ten... Au! Dobra, więc to jest koniec odcinka na dzisiaj. Niestety mniej ludzi wygrało pieniądze niż myślałem. Kuba jako jedyny dostał najwięcej.
2000.
Ale osoba, która dostała najwięcej kar, też dostała 1000.
Jestem na minusie.
Ale akurat miała minus 1000 w sumie też, więc wychodzisz na zero.
<laughs>
Gratuluję.
Dziękuję, dziękuję.
Gratuluję, ale miałeś najgorsze, nie miałeś najgorsze. Wbijajcie oczywiście do Natalii na jej kanał Natsu, macie link w opisie.
No.
Dzisiaj gościnnie wystąpiła. Agata nie ma kanału, Kuba nie ma kanału.
Mamy Instagramy za to.
A u mnie już jesteście. A możecie do nich wbić na Insta, też będzie w opisie i... Jeszcze nie koniec. Pamiętajcie, że z abonamentem Plushu macie nie tylko masę gigabajtów, dzięki którym będziecie mogli oglądać wszystkie te odcinki, kiedy tylko będziecie chcieli. Ale możecie sobie też dobrać super telefon, czyli ten smartfon LG K50s dostępny wyłącznie w Plushu i Plusie. I to nie wszystko, bo jak mówiłem wcześniej, w każdym odcinku dostajecie ode mnie coś fajnego. W tym odcinku to jest właśnie ten telefon, który może trafić do jednego z was. Co trzeba zrobić? Proste. Najnowsza kampania Plusha jest pod hasłem Abonament rozpieszcza. Dlatego dzisiejszy konkurs będzie inspirowany tym sloganem. Wystarczy, że wejdziecie teraz w komentarze i napiszecie, jak lubicie rozpieszczać siebie bądź bliską osobę. Konkurs trwa 3 tygodnie, więc życzę wam powodzenia i szczegóły znajdziecie w opisie, a jeden z was będzie za niedługo miał śliczny, świeżutki nowy telefonik, więc no, powodzonka, dzięki za oglądanie. Wbijajcie do Natalii, Agaty, Kuby. I jakbyście chcieli więcej odcinków ludźmi, którzy odwiedzają dom i z Kubą i z Agatą, dajcie znać w komentarzach i dajcie znać, jak będzie. Jak będzie 50 tysięcy łapek w górę, to zrobimy drugi odcinek jeszcze bardziej hardkorowy. Widzimy się w następnym odcinku. Elo!